W zimowym okresie przygotowawczym bezbramkowy remis z Zniczem Pruszków. Jak byś ocenił to spotkanie?
Myślę, że przede wszystkim w tym spotkaniu wybiegaliśmy. Tak naprawdę przez ten tydzień, początek tygodnia trenowaliśmy głównie na razie defensywę, więc nie straciliśmy bramki, więc jest ok. No i trzeba teraz popracować bardziej na pewno nad ofensywą.
No właśnie, za wami tydzień ciężkich treningów, najczęściej dwa razy dziennie. Jak wy odczuwacie te ciężkie zajęcia przeprowadzone przez sztab szkoleniowy na czele z nowym trenerem Radomiaka João Henriquesem?
Ogólnie zajęcia są intensywne, ale nie powiedziałbym, że nie wiadomo też jak ciężkie. Bardziej o tutaj tą sztuczną nawierzchnię, to bardziej wchodzi w nogi, a tak to jest wszystko ok.
Ty dzisiaj zagrałeś na środku obrony. Znasz tę pozycję dobrze, bo już w ostatnich latach grywałeś właśnie jako stoper. Jakbyś ocenił swój występ i jak się czujesz właśnie jako środkowy obrońca?
Ogólnie czuję się dobrze jako środkowy, może bardziej prawy niż lewy, ale jest ok. Swojego występu nie będę oceniał, to już inni będą sobie patrzeć na to. Czuję się dobrze na tej pozycji i zobaczymy, jak trener będzie mnie widział.
Jasne, Szymon?
Jakie dzisiaj mieliście założenia, jeśli chodzi też o pozycję? Bo widziałem, że dużo takiej wymienności się pojawiło, czego raczej w poprzedniej rundzie aż tak nie było widać.
W sensie moja pozycja, czy też...
Nie, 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 ogólnie na boisku. Z przodu było przede wszystkim dużo tej wymienności, zawodnicy schodzili trochę niżej do rozegrania.
Okej. Znaczy ogólnie mieliśmy też, niektórzy mieli schodzić, ale tak jak mówiłem, bardziej skupialiśmy się na defensywie, ofensywie jeszcze nie ruszaliśmy, więc tak naprawdę to, co robili z przodu, to sami sobie wymyślali, więc sobie <laughs> tak robili, o tak. Nie było jakby z góry ustalone.
To jakie założenia wam nakreślił trener w defensywie? O co chodziło?
Przede wszystkim wszyscy, żebyśmy byli razem w jednym jednolicie, przesuwali się prawo-lewo, w wysokim pressingu, wyżej, w średnim i w niskim. Musimy wszyscy być razem i nie możemy pozwolić, żeby piłki pomiędzy strefami sobie łatwo przychodziły.
A czujecie, że trochę idziecie w kierunku większej intensywności jako zespół generalnie i takiej troszkę bardziej agresywnej gry?
Po tym sparingu myślę, że tak i mam nadzieję, że idzie to właśnie w tym kierunku, żeby to był mocny zespół, żeby zespoły, które tu przyjeżdżały, bały się po prostu nas, żeby wiedzieli, że będziemy mocni w kontakcie i żeby nie czuli respekt.
Rafał?
Damian, kilku nowych zawodników, kilku zawodników ubyło. Jak oceniasz współpracę z nowymi zawodnikami? Jak przyjęła ich szatnia w drużynie?
Szatnia zawsze przyjmuje wszystkich bardzo dobrze. Myślę, że czują się ok.
Na razie nic nie mogę powiedzieć za bardzo, <laughs> tylko po treningach, bo mamy typowo właśnie w defensywie trochę cięższe, więc piłkarsko jakby nie można ocenić, ale na pewno każdy ma potencjał, żeby zrobić coś lepszego w Radomiaku.
Jasne. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.